Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i ziomki, słuchajcie. Dzisiaj robimy coś, czego jeszcze na tym kanale nie było, ponieważ dziś zaczynamy serię, w której jeżeli po prostu jeden raz, chociażby jeden, po prostu zginiemy, no to niestety, ale po prostu będziemy musieli zaczynać wszystko od nowa, czyli gramy na hardkorze, więc serio, już 70, 70 parę, no dobra, dajesz, świat się ładuje, okej. Zespełniliśmy się pod jakąś brzozą, spoko, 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 to jest nawet spoko chyba lokalizacja, serio, więc ziomki, ziomki, jeżeli chcecie, żebym nagrał kolejny film z tego tutaj świata, to koniecznie, ale to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, będę wtedy wiedział, że właśnie chcecie. No i tak, zobaczmy, co tu mamy w okolicy, w sumie to nic takiego specjalnego, więc serio, zacznijmy tutaj od podstawowych rzeczy, niszczymy drewienko, robimy siekierę i lecimy po kilof. Dobra, kraftujemy, cyk, cyk, od razu patyki, cyk, cyk, lecimy z siekierką, bo co my będziemy się obijać? Okej, gituwa, chociaż w sumie, ale to jest głupota, co ja zrobiłem, przecież mogłem od razu kilof polecieć, ale no dobra, zetnijmy chociaż sobie to, dobra, dobra, to jest największa głupota, agent, cofam, tak, tą siekierę od razu na starcie wyrzucę po prostu. Chociaż w sumie może się przydać do jakichś zwierzątek, bo serio, mamy tu zwierzątka, to możemy sobie od razu jedzonko zdobyć, więc serio, to jest akurat plus, że to można tak dobrze wykorzystać. Okej, cyk, cyk, jeszcze jedno cyk, dobra, mamy sporo jedzonka na sam start, sorry krówka, ale no nie ma innej opcji, tak musisz dzisiaj skończyć niestety, ale no serio, musimy koniecznie ogarnąć właśnie sobie teraz tutaj jedzonko. No i co ja mogę powiedzieć, powinniśmy właśnie zejść jakoś głębiej, ogarnąć sobie właśnie lepszą siekierkę, lepsze itemki i polecieć może czegoś ciekawego tu poszukać. Dobra, głupota, Agentix kopuje się w dół, gdyby tu był jakiś kanion pode mną, ja bym mógł zginąć, ale ryzykujemy, ryzykujemy, bez ryzyka tutaj nie ma zabawy oczywiście, więc tak, ogarniamy sobie taką najbardziej podstawową właśnie rzecz, czyli kobla. Jak ogarniemy kobla, można już trochę lepsze rzeczy robić, więc tak, ogarnęliśmy idealnie, bo tak starałem się właśnie wycelować, żeby zrobić tą siekierkę właśnie tutaj trochę lepszą i ten lepszy kilof, bo to coś, co mamy, to jest jakaś totalna, totalna porażka, więc tak, cyk, bierzemy sobie teraz o to. Robimy właśnie przede wszystkim kilof, bo no, nic innego w sumie by nam nie było potrzebne, ale ogarniemy sobie od razu drewna, siekierka jest wystarczająca, myślę, że w zupełności, więc tak, lecimy, lecimy, cyk, cyk, dobra, tu tak, tu tak od góry. Serio, musimy koniecznie to ogarnąć, żeby właśnie to fajnie wszystko nam tutaj wyglądało, żebyśmy mogli sobie to wszystko koniecznie jakoś tutaj poogarniać. Cyk, cyk, dobra, tego drewna nie potrzebujemy tak masakrycznie dużo, ale jak już je tutaj mamy, na pewno sobie z niego skorzystamy. Jest już prawie południe, więc no serio, dosyć sporo czasu minęło, ale wy ziomki, serio, koniecznie, koniecznie subujcie też mój drugi kanał, w ogóle tak serio, jak ktoś chce, to niech wpadnie, jak nie, to nie, ale byłoby mi mega miło, link macie oczywiście w opisie w karcie, więc serio, jak ktoś może, to niech wpadnie, strzeli suba.
No i dobra, mamy tego drzewa już normalnie multum, więc więcej nam chyba nie potrzeba. No i co, spadamy stąd. Dobra, lecimy po jakieś jedzenie. Tu jest jakiś, nie wiem, ogromny spawn zwierząt, więc no skorzystajmy z tego, póki możemy. Okej. Sorka. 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 Wszystkie mi na jednego... O! Chciałem powiedzieć, że wszystkie mi na jednego hita ładnie wchodziły, ale jednak no tak nie za bardzo chyba agent. Okej, cyk. Cyk. Oj, dobra. Lecimy sobie jeszcze o z tobą. Sorka, owieczka. Ale po prostu potrzebuję twojej wełny na wyro, bo inaczej to nie przeżyję tej nocki chyba, co nie? A musimy ją przeżyć. Dobra. I gdzieś tu jest jeszcze trochę więcej jedzonka. Mamy go na tyle, że naprawdę to jest aż wystarczająco. Okej, okej, okej. Lecimy sobie teraz właśnie po jakieś żelazo, po więcej kobla. No i serio, zaraz zaczynamy tutaj grać bardziej konkretnie. Więc tak, wbijam sobie teraz o tędy, cyk, cyk. Czy tu jest jakieś żelazo? Nie, no dobra, tu nie ma, ale na pewno jest kobel, więc go sobie ogarniemy tak, no powiedzmy sobie, żeby było na piecyk, nawet na dwa piecyki go można ogarnąć od razu. Cyk, cyk, dobra, lecimy. Dobra, 19, 19 na 2, no to serio, to wystarczy nam w zupełności, żeby zrobić dwa piecyki, bo piecyki są po 8, więc serio, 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 totalny luzik. Mamy na ponad dwa piecyki tutaj właśnie tego całego właśnie jakby ziomek, słuchaj, kobla. Więc tak, lecimy sobie teraz o tędy. No i tak zobaczmy, gdzie my moglibyśmy w sumie pójść, bo tu serio nie ma nic ciekawego w okolicy. O kurde, ale bagno. <laughs> Ale bagno, gdzie jest? Tylko Shreka jeszcze tu brakuje. Dobra, ty autentycznie nie wiem, czy iść w tą stronę lepiej. Chyba w tą się jednak udamy, bo ja bym serio chciał znaleźć coś ciekawszego niż bagno. <laughs> Więc tak, lecimy sobie o tam. Tam widzę jakieś zwierzątka też ciągle są, więc no trudno, Agentixa spotkaliście, ale Agentix ma dzisiaj inne zadanie, bo znalazł właśnie kopa... Tam jest szkielet. A ja jestem na hardkorze. A szkielet na hardkorze to nie jest jak szkielet na survivalu, więc go olewamy. Olewamy. Mógłbym go, normalnie bym, wiecie. Nie? Skąd ty strzeliłeś? Nie, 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 byku, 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 spadaj. Spaduwa, spaduwa, spaduwa. Nie zabije mnie jakiś szkielet zwykły. Ło, <laughs> jestem mocny. Okej, dobra, to nie miało tak brzmieć. Ale dobra, ziomy, musimy ogarnąć koniecznie sobie właśnie tutaj itemy. Bo serio, Agentix, jak widzicie, miał tutaj już pierwszy przypał. Serio, on mi dużo HP mega zabrał, a nie miałem mieczyka, bo serio, używałem tylko tej siekierki teraz, więc cyk, mamy to. Potrzebuję jakiejś zbrojki, chociażby najbardziej podstawowej żelaznej zbrojki. No i serio, będę już dużo lepiej się czuł, bo nie będę takiej musiał chodzić jakiś, nie wiem, podkulony, że tutaj ktoś mi wyskoczy od razu z tyłu czy coś. Czuję, że tutaj są po prostu jakieś owieczki u góry.
Jak mi creeper buchnie z tyłu, to serio, to nie wytrzymam, ale serio. Jak po prostu ten odcinek, w tym odcinku bym przegrał, no to byłaby jednoodcinkowa seria, co jest rekordem, bo no chyba gorzej być nie może. Więc tak, lecimy z tym ironem, koniecznie go musimy sporo ogarnąć i zaraz ogarniemy też sobie wyro, ale ja bym serio w pierwszą noc może spróbował nie iść spać jakoś koniecznie. To byłby taki no hardcore level hardcore. Więc tak, cyk, mamy 24. Z tego co wiem, mi potrzeba 30 parę, więc jeszcze trochę. Ogarnijmy sobie też węgielek, bo węgielek no to jest dobry kumpel nasz. Musimy go mieć sporo, żeby właśnie móc sobie przepalać. Można oczywiście drewnem, ale drewna nie ma co chyba marnować, przynajmniej ja takie mam założenie. Więc tak, węgiel sobie ogarniamy i lecimy dalej. Dobra, 21 węgla ogarnąłem, mamy to myślę. Myślę, że to mamy. Więc tak, polećmy może sobie jakoś o... No, taki hardcore zombiak byłeś, taki hardcore, taki macho normalnie się znalazł tutaj nam, który chciał... Kolejny macho. Okej, macho. Widzę, że tutaj... Uff, myślałem, że to jakiś mob kolejny mi skoczył z góry. Naprawdę, tu jest taki stres, jak się w ogóle wbija, autentycznie. Nawet dopójście do najbliższej kopalni jest dla ciebie większym wyzwaniem niż... Tu jest lawa. A lawa na hardkorze i bliskość tego, że tutaj istnieją moby, które mogą cię do niej wrzucić. Oj, oj, to nie jest najlepsze info dla mnie. Okej, jesteśmy gdzieś po środku jakiegoś lasu, ale całe szczęście jest tutaj szybko wyjście. Siema. Jedzenie potrzebuję, sora. Sorry, ja normalnie bym tylko po wełnę przyszedł, ale no dzisiaj taki mamy wyjątkowy dzień, więc sorki totalne tutaj byki. O, okej, dobra. Cyk, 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 na dwa hity. Dobra, gituwa. No i ziomki, lecimy sobie teraz jeszcze koniecznie, koniecznie ogarnąć właśnie. Ja myślę, że najbezpieczniejszym miejscem, gdzie możemy cokolwiek ogarniać i przepalać, jest wbudowanie się w drzewko i tam sobie bo normalnie, wiecie, na luzaku stanie, bo powoli robi się nocka, a ja chciałbym sobie, nie wiem, trochę pohardkorzyć, coś porobić, więc tak, rozwalmy tutaj możliwość wejścia i idziemy na jakieś wyższe drzewko, na przykład o tu, cyk, cyk, nie wiem, czy uważacie, że to jest dobra strategia, ja uważam, że tak, myślę, że to jest bardzo dobra strategia, żeby się tak w drzewku tu zamurować, sobie w nim ogarnąć właśnie wszystko, co jest nam potrzebne i serio, tak to jesteśmy totalnie bezpieczni. No dobra, cofam, to nie jest najlepsza strategia, jeżeli się zniszczy drzewo, to wtedy nie jest już najlepsza, ale znajdziemy sobie drugiego kolegę. Tu jest bardzo dobry kandydat na zrobienie tymczasowej lepianki kobazy Agentixa, więc tak, bierzemy sobie cyk, stack jakichś bloków, ok, zróbmy to na takiej prostej zasadzie, 3, 3, 3 na 3 po prostu, żeby było tutaj pomieszczenie, ścianka, No i proszę, teraz jestem w 100% chyba bezpieczny, nic mnie tu nie może zaatakować, no chyba że latający creeper, ale mam nadzieję, że tego nigdy nie wprowadziliby do Minecrafta, bo no to nie byłoby najprzyjemniejsze, więc tak, robimy sobie teraz tutaj w podłodze crafting, żeby oszczędzić trochę miejsca. Tutaj zrobimy sobie miejsce na piecyki z jednej, drugiej strony, bo mamy akurat na dwa, może trzy piecyki nawet. No, nawet przy dobrych obrotach to chciałem powiedzieć cztery, ale to tak szybko sobie tego nie liczyłem jakoś, więc tak, lecimy. Tu 10, tu 12, 11, ok, gituwa, po 16 w każdym piecyku. No i ziomki, ja jeszcze ogarnę jeden piecyk, w nim przepalę sobie jedzenie, więc za chwilę się widzimy, ja to poogarniam, nie będę wam tym tracić czasu. Płonie ognisko w lesie, tam taram ta tam. Dobra, chyba to jeszcze trochę potrwa, ale co ja mogę powiedzieć o sytuacji aktualnej? Nie widzę mobów. To jest plus, bo ich tu powinno być multum, ale to może jest kwestia kilku minut i zaraz skończy się mój taki okres, wow, cieszenia się, że nie ma mobików. Tam widzę, że są jakieś fajne góry. Co tu jeszcze ciekawego widać w okolicy? No, że tam jest las brzozowy, tutaj jest to bagno. No i w sumie to tyle. Dobra, mam 12 irona. Co robię, to oczywiście klatę. Ogarnę sobie teraz jeszcze do tego, myślę, że mieczyk i za chwilę też polecimy z kilofem, siekierką, cały setup sobie zrobimy. No i nie wiem, czy ja się nie prześpię tutaj po prostu już jednak tą pierwszą nockę miejmy tak z głowy, przespaną bezpiecznie, bez tutaj zbędnego atakowania się z mobkami, które na pewno za chwilę się tutaj gdzieś nam pojawią. Okej, zobaczmy, czy jesteście gdzieś tu? Ty, no ja wiem, że jesteście, tylko się nie chcecie pokazać. Ale serio, aż jestem zdziwiony, że ich jakoś tutaj tak specjalnie nie widać. Dobra, lecimy. Cyk, no bed is too far away, no nieźle, nieźle. Byłem od niego kratkę może wyżej, ale no dobra. Cyk, jedzonko tu się przepala w dużej ilości, cyk, mamy już w ogóle na całą prawie zbrojkę, chyba teraz ogarniemy to tak właśnie, cyk, cyk. Zbrojeczka jest tutaj już elegancko. Kilof mamy ten na zużyciu, ale to nie jest jakiś problem, bo i tak go nie będziemy jakoś używać. Cyk, dobra. Tutaj widzę, że musimy pożyczyć chyba trochę węgielka, więc tak zróbmy o tak, taki myk. Teraz ten węgiel tutaj jeden już powinien chyba wystarczyć w ogóle, może dwa no, przy jakimś pechu. No i tak, niech to się przepala, ja się tu zaraz wam znowu pokażę. Dobra, więc kolejna rzecz, jaką wam chciałem pokazać, to, że Agentix ogarnia se kilof i siekierkę. O, gituwa, bo tutaj próbuję już się pozbyć tej właśnie tej bazy tutaj bezsensownej w sumie, bo ona już tutaj nam się nie przyda. Jeszcze tylko jedzonko się przepala i stąd się zawijamy. Cyk, 5 jedzonka, 5, tutaj szósteczka, gituwa, mamy to chyba ogarnięte. Tutaj jeszcze się przepala, no to jeszcze pozwólmy, ale w tym czasie skopiemy sobie tą bazę. Cyk, wszystko tu możemy sobie wziąć. Kilofika normalnego jeszcze nie chcę marnować, to po prostu weźmiemy. No i tak, to już się powinno za sekundę skończyć, przepalać, więc no czekamy z niecierpliwością, ziom.
Cyk. I jeszcze jedno cyk, tutaj za chwilę będzie, więc serio, ja już to wam skrócę. No magia, już nie ma. Już nie ma, już się skończyło, więc gituwa. No i dobra. Lecimy chyba w tamtą stronę, ja bym poleciał. Właśnie w kierunku gdzieś o tam. Mamy już naprawdę takie itemki, które pozwolą nam tu przetrwać, więc dzień pierwszy za nami, pierwsza noc przetrwana, bez żadnych problemów, kłopotów. No jedyny przypał to z tym zombiakiem i szkieletem w kopalni. Ale tak to ogółem git, więc serio. Lecimy właśnie w tamtym kierunku. Chcę zobaczyć, co tu znajdziemy. W ogóle zróbmy sobie łódkę, popłyńmy sobie trochę. Zobaczymy, dokąd może dopłyniemy. Może w jakieś fajne miejsce. Nie wiem, czy to widzicie, ale ja widzę. Ciężko mi to... O, nie chciałem wyjść z łódki. Cyk. Właśnie tutaj macie to, co właśnie mi się wydaje, czyli portal. Mamy portal normalnie tutaj, gościu. Taki opuszczony, więc tak, podbijmy, zobaczmy, bo tu jakaś skrzynka powinna być. Tak, jest skrzyneczka. Curse of Vanishing, Fire Aspect, Mending. Miecz na mending złoty, no to ciekawe, ale mamy to najważniejsze, mamy tutaj właśnie najważniejsze rzeczy ogarnięte, mamy jakiś mieczyk, mamy coś tam, co się może przydać, więc tak, płyniemy sobie dalej, no i może coś fajnego jeszcze się przytrafi. Okej, mamy jakiś las chyba, coś w tym stylu, więc serio, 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 ja tutaj wyskakuję, niszczę oczywiście tego ziomka i lecimy sobie koniecznie właśnie w głąb lasu, zobaczmy, co tam po prostu znajdziemy, może coś fajnego, więc tak, ja wbijam sobie jakoś o tędy, tędy tutaj do góry, cyk, elegancko. Okej, wbijamy sobie może jakoś w ogóle tymi koronami drzew bardziej lećmy. Okej, cyk, okej, gituwa, gituwa, gituwa. No i serio, będzie tak dużo lepsza widoczność po prostu na wszystko, jak będziemy lecieli górą. Dużo to mi nie dało, myślałem, że to dalej idzie, ale co ważniejsze, tutaj jest jeszcze fajniejszy biom, bo jest łąka. Ja bardzo lubię łąki w Minecrafcie, możecie w sumie powiedzieć, jaki jest wasz ulubiony biom tutaj w Minecrafcie, bo ja właśnie chyba te łąki, bo są takie płaskie. No tak, w sumie Agentix budowniczy, no to oczywiste dlaczego, bo lubi płaskie tereny, no. Ale to jest zarąbista góra. Nie, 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 ja nie mogę tego odpuścić, ale koks. Koks totalny, what? Ej, to są kordy. Kordy właśnie o te, dobra. 200 na 600 coś. Przeszliśmy jakieś 800 bloków może łącznie. Więc całkiem niezły wynik, ale ziomki, mamy naprawdę coś fajnego. Ta góra wygląda kozacko, tak nietypowo strasznie, ale no nie wiem, czy chce mi się ją koniecznie ogarniać, więc serio. Ja polecę może dalej. Cyk, ja bym chciał bardzo jakąś wioskę znaleźć, coś w tym stylu. Siemano owieczki, no niestety ja potrzebuję jedzenia tutaj, a mam miecz na Fire Aspect, który no niestety, ale co mi daje to to, że jak was wyjaśniam, to właśnie mam fajne już od razu mięsko, więc tak, sorka, ale no po prostu musiałem. Okej, mamy dużo wełny bardzo, ale w każdym bądź razie lecimy po prostu tutaj dalej przed siebie. Ja bardzo bym chciał właśnie jakąś wioskę może odnaleźć, coś takiego, byłoby naprawdę bardzo przyjemnie.
Dobra, widzę, że tu są jakieś góry, niekoniecznie chcę się tam mi wdrapywać, więc no chyba to olejemy trochę bardziej, skręcamy teraz w lewo. Jak szedłem cały czas prosto, teraz pójdę sobie w lewo, bo zobaczymy, gdzie wtedy po prostu dojdę. Myślę, że to jest po prostu ciekawszy kierunek. Ui, znowu las brzozowy, jak ja cię dawno, kumpel, nie widziałem. Dobra, jakaś zmiana. Był ten biom, który był na samym spawnie naszym, więc no... Może to niedobrze wróży, może dobrze, ale jakbym znalazł leśny dwór, to bym się bardzo uśmiał, w co trochę wątpię, ale mamy naprawdę bardzo ciekawy tutaj teren, więc go sobie trochę pozwiedzamy. Ziomy, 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 mamy to, co chciałem, mamy wioskę, mamy wioskę, zauważyłem ją tak dosłownie, no tak minimalnie, minimalnie ją było widać, ale całe szczęście, że szedłem akurat tędy, bo gdybym szedł trochę inaczej, mogło nie być tak kolorowo, serio, to, że ja ją zauważyłem, że ona jest tak w lesie, ale jaka ogromna, ale ogromna wiocha tutaj się zrobiła, ty, w sensie wiocha, no to nie najlepiej brzmi, ale ogromna jest tutaj ta wioska, więc serio, sprawdźmy, co tutaj mieszkańcy mają, bo chętnie bym ich okradł. Okej, cyk, ty tu nic nie masz, ty kumpel coś masz, co ci mogę zabrać? O, masz chlebki, masz kompas. Kompas nie wiem po co mi jest w sumie tutaj, ale będziemy wiedzieli jakiś na północ. <laughs> Więc tak, tutaj chyba nic nie ma. O, jedzonko, no dużo jedzonka, no dziękuwa. Okej, tutaj mały jakiś villager, golem, nie no, widzę, że bardzo rozwinięta wioska w ogóle, serio, tutaj dużo rzeczy jest, okej. Co tu jeszcze macie, kumple? Powiedzcie mi, może macie coś w tym domku, no w tym nic nie macie niestety, ale dużo jedzonka, za co was naprawdę propsuję tutaj totalnie, że no zadbaliście o potrzeby Agentixa, więc tak, cyk, o, statyw do alchemii, czemu nie? Czemu nie wziąć go? Dobra, więc tak, cyk, cyk, tu coś jest, nie ma. To lecimy na dół, musimy tą wioskę jak najbardziej tutaj właśnie jakoś splądrować. Wszystko, co możliwe właśnie jej pozabierać w sumie, bo serio, no i oni tak z tego nie korzystają, to są takie, wiecie, ziomki, które, no ja mam, ale nie korzystam. O, no i naprawdę takie byle co, ale że co, takie byle co, no naprawdę. Jest kowal, jest kowal, może tu coś właśnie się znajdzie. U kowali zawsze mi się tak kojarzyło, że chyba najwięcej fajnych rzeczy było. O! Po co ja zrobiłem całą zbrojkę, skoro tu mam kompletnie, totalnie nowiutką drugą zbrojkę? Ale weźmy ją, będzie na zapas. Naprawdę, no naprawdę, no nie wierzę. Dobra, jabłuszko w sumie też jeszcze wezmę. Chciałem powiedzieć, że chyba nic stąd już nie bierzemy, ale jabłuszko jeszcze. No i dobra, ja się tutaj w ogóle chcę przespać. Elo, idziemy spać, ziomy, słuchajcie, bo No naprawdę, nie ma co tutaj wychodzić w nockę. W nockę jest bardzo niebezpiecznie. Można tutaj zostać łatwo wyjaśnionym, a tak to się możemy czuć tutaj właśnie bardzo komfortowo, bardzo bezpiecznie. Oni naprawdę tutaj przygotowali mi multum jedzenia, więc ja to zamierzam sobie chyba ogarnąć. Serio, koniecznie będziemy musieli ogarnąć. Zobaczmy, czy może mają coś ciekawego na emsy. Ty, to może ja coś... Ty, ja zrobię dużo patyków i to sprzedam, bo ja ziomki mam ich multum. Łap. Łap, gościu, chcę kilka emsów, może coś kupię nawet w tej wiosce. Ty, to nie jest zły patent, to nie jest zły patent. Lecimy, lecimy. Ile mogę ich jeszcze zrobić? Tyle, dobra. Sprzedajemy patyki i kupimy coś jeszcze u villagerów, okej, cyk, cyk. Dobra, masz to, masz to, dziękuję. I, o, ty gościu często masz fajne itemy. 15 emsów? Ty się chyba niedobrze czujesz. Ty się chyba niedobrze czujesz, to ceny z kosmosu oni mają normalnie. A ty co masz? O, za emsa strzałę, okej. Jeszcze łuk, dobra. I tak nic z tymi emsami nie zrobię, więc kupmy sobie, będzie nam chociaż trochę ułatwiał ten łuk życie. Chociaż on coś ma przydatnego. Piesek nawet tu jest. Nie no, naprawdę, oni mają tą wioskę tak rozwiniętą, że aż dziwnie mi ją jest okradać. Serio wam powiem. Więc tak, ziomki. Co jak co, ale mamy dwie noce za sobą przeżyte, dwa dzionki już, trzeci zaczynamy, więc serio. Koniecznie, ale to koniecznie, subskrybujcie. Ja tam widzę, że kolejne ciekawe rzeczy się zaczynają dalej, więc jeżeli chcecie zobaczyć tutaj jakieś moje dalsze przygody na tym hardkorze, to koniecznie, koniecznie strzelajcie suba, bo wtedy po prostu ja o tym doskonale wiem. Do tego subskrybujcie też mój drugi kanał. Tak, subskrybujcie drugi kanał, macie go w karcie, więc tam możecie wejść. Dodatkowo jest on też w opisie, więc można tak, można tak. I jak ktoś chce, to byłoby mi mega miło. No i cóż, ja myślę, że na tym filmiku to już byłoby na tyle. Ja się z tej wioski na razie żegnam, więc serio, konieczny subik, jak już mówiłem. No i cóż, to byłoby na tyle. Ja byłem Agentix, no i cześć!